Cześć. Ostatnim razem mówiłam Ci, że sny to schronienie duszy. To przestrzeń, w której dusza rozmawia z Tobą, próbując Cię ostrzec, poprowadzić lub uleczyć Twoje rany. To bardzo ważne. I właśnie teraz nadszedł moment, by opowiedzieć Ci o tym, czym jest dusza. Ludzie znają słowo dusza, ale słabo wyobrażają sobie jej naturę, jej fizykę, jej charakter, jej misję. I uwierz mi, warto się nad tym zatrzymać na dłużej. Zacznijmy od początku. Mistyk nie postrzega człowieka jako jednej spójnej całości. My widzimy raczej jako symbiotyczne połączenie, pewien sojusz dwóch rozumnych istot. Obie te istoty mają swoje własne znaczenia, swoje cele, swoje motywy działania, a nawet własny los. Kim są te dwie podosobowości? To nasze ciało fizyczne i nasza dusza. Jeśli patrzymy na nie razem bez rozróżnienia, to otrzymujemy chaos, bałagan zdarzeń, myśli, decyzji. Wszystko sobie zaprzecza. I czujemy w sobie rozdwojenie, jakąś wewnętrzną sprzeczność. Nie da się tego pojąć, ale jeśli oddzielimy ciało od duszy, nagle rodzi się coś niesamowitego. Krystalicznie czysta, absolutnie zrozumiała logika. Zresztą ci, którzy przyszli do mnie albo już się u mnie uczą, wiedzą, że to jest pierwszy krok. Rozróżnienie dwóch osób w sobie, osoby fizycznej i duszy. I teraz, żeby zrozumieć język snów, bo przypomnę, sny to historia duszy, musimy bardzo dobrze odróżniać, czym jest człowiek, a czym jest dusza. Bez tej wiedzy niczego nie zrozumiesz. Zacznijmy od człowieka. Człowiek, ten, którego tak łatwo zauważyć, ten, który mówi, ma mózg, myśli. Mózg to ciało fizyczne, to właśnie jest człowiek. Wszystko, co myślisz, mówisz, wszystkie logiczne ciągi, które budujesz, wszystka edukacja, jaką zdobyłeś, to wszystko pochodzi od twojego fizycznego ciała. I nasze ciało fizyczne w pewnym momencie dowiaduje się czegoś bardzo ważnego, że jest jednorazowe. Tak, jest rozumne, ale Jednorazowe. Nasze ciało bardzo dobrze wie, że się urodziło, że pożyje jakiś czas, a potem umrze i stanie się prochem. I uwierz mi, dla ciała to wcale nie jest dobra wiadomość. Nie sprawia mu to żadnej radości. Dlatego ciało ma swoją główną misję, swój główny sens istnienia. Przetrwać, żyć jak najdłużej, nie umrzeć za wcześnie i przy minimalnym wysiłku zdobyć maksymalnie dużo przyjemności, czyli różnego rodzaju nagrody, komfort, jedzenie, przyjemność. To jest jego charakter. Nasze ciało ma także układy nerwowy, dlatego wszystko, co odczuwamy, ból, głód, zimno, ale też przyjemność, słodki smak, kwas, to wszystko należy do ciała. I nasze ciało nienawidzi nieprzyjemnych doznań, na przykład bólu, i zrobi wszystko, żeby go uniknąć. Dlatego nasze ciało jest statyczne, nie lubi zmian, nie lubi działać, bo to oznacza wysiłek, a wysiłek to utrata energii. Zmiany są ryzykowne. Możesz się napracować, zużyć mnóstwo sił i jeszcze na końcu nic z tego nie wyjdzie. Nasze ciało jest impulsywne, dość leniwe i co najgorsze, nie potrafi kochać. Nasze fizyczne ciało nie zna miłości. Ono używa ludzi i świat jak zasoby. Skorzysta i porzuci, zupełnie jak narzędzie. No dobrze, oprócz zdolności myślenia, mówienia i odczuwania, nasze ciało ma jeszcze wygląd i zdrowie. I to wszystko, nic więcej. I teraz uwaga, to co jest naprawdę zadziwiające, to ciało tak gęste, tak widoczne, tak namacalne, ma wpływ zaledwie na 10 do 25% logiki naszego losu. Całą resztę, pozostałą przestrzeń naszego przeznaczenia określa dusza. I właśnie dlatego teraz warto porozmawiać o duszy. O ciele fizycznym już opowiedzieliśmy. A teraz, pamiętasz te słowa? Człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga, że jest w nim coś, co jest podobne do Boga. Cóż, to na pewno nie ciało fizyczne. To właśnie dusza została stworzona na obraz i podobieństwo Boga. Dusza to Jakaś wieczna, ogromna, pełna, niewiarygodna energia, niezniszczalna, potężna, prawie jak mityczne stworzenie. Zrodziła się na początku czasów razem z Bogiem, ale wtedy była jeszcze tylko mikroskopijną cząstką Boga. Była cząstką, boską molekułą. I kiedy została zrodzona na początku wszechświata, pojawił się w niej cel, pojawił się sens istnienia. Tak jak ciało fizyczne ma swój cel, przetrwanie, tak dusza ma swój cel i sens stać się równą Ojcu, stać się równą Bogu. I aby to osiągnąć, dusza zaczęła się wcielać w różne ciała, w różnych światach, po to, by zobaczyć jak najwięcej, poczuć jak najwięcej, nauczyć się jak najwięcej. I pewnego dnia dotarła na ziemię, a ziemia to miejsce niezwykłe. To tutaj dusza rozwija się od poziomu rozumnego zwierzęcia do poziomu boskiego stworzenia. I właśnie tutaj po raz pierwszy duszy przydzielono ciało rozumne. Dotąd dusza nosiła ciała jak ubrania, tam gdzie chciała iść, szła. Zmieniała ciało i ruszała dalej, ale tutaj na ziemi dostała coś zupełnie innego. Rozumne ciało i to jako ciężar. I co więcej, to ciało zostało postawione na pierwszym miejscu. To ono decyduje, co robić, to ono rządzi. Co gorsza, dusza została z tym ciałem ściśle związana. Nie może się od niego oddzielić, nie może swobodnie przemieszczać się jak wcześniej. A przypomnijmy, dusza chce jak najwięcej widzieć, jak najwięcej czuć, jak najwięcej się uczyć. Ale teraz nie może zmusić ciała do niczego. Widzieć, czuć i się uczyć. To właśnie ma robić dusza. Ale zamiast tego musi siedzieć, jeść, oglądać telewizję. Zamiast napełniać ciało ogromną boską energią, zostaje wysłana jak służąca na posyłki. I co gorsza, dusza zostaje dyrektorem uwagi. To znaczy, tam gdzie ciało kieruje myśli, tam dusza wysyła swoją boską energię. A mózg Mózg idzie za tym. Tam, gdzie ciało patrzy, tam płynie energia duszy. Tymczasem ciało, jak już wiemy, jest pamiętliwe, żyje dla przetrwania, lubi rozmyślać o zagrożeniach, o tym, co mu grozi. Więc dusza zamiast zasilać nasz rozwój i twórczość, zasila nasze lęki. I co gorsza, te lęki mogą być nie tylko osobiste, ale też zbiorowe. Na przykład, jeśli myślisz o wojnie, jeśli boisz się jej, to swoją własną duszą zasilasz energię wojny. To bardzo niebezpieczne i w ten sposób dusza wpada w pułapkę, w niewolę ciała, które boi się śmierci, które nie potrafi kochać. Dusza cały dzień żyje z tym ciałem, męczy się i nocą, gdy ciało wreszcie zasypia, dusza mówi z ulgą: dzięki Bogu, teraz mogę trochę pożyć, teraz mogę odetchnąć. Właśnie o tym mówimy, kiedy mówimy, że noc, sen, sny to czas duszy, to jej schronienie, to jej odpoczynek. Ale kontynuujmy o duszy. Dusza to cząstka Boga, a Bóg jest miłością. Dlatego najgłębszy mechanizm duszy to miłość. Dusza kocha, kocha wszystko, potrafi kochać i ta miłość jest poświęcająca się, ofiarnicza, pełna światła. Dusza wcale nie przypomina fizycznego ciała. Co więcej, nawet jej wielowymiarowość jest inna. Będziemy jeszcze o tym rozmawiać. Fizyczne ciało jest trójwymiarowe, bo żyjemy w trójwymiarowym świecie, ale dusza ma wymiarowość 7 lub 9. Nie wiem dokładnie, bo dla nas to niepojęte. Nie jesteśmy w stanie zrozumieć, czym różni się siódmy wymiar od ósmego albo dziewiątego. Dla nas nawet czwarty wymiar jest niemal nie do wyobrażenia. A dusza to właśnie ta wielowymiarowa, ogromna, energetyczna bestia, cząstka Boga. I my ją posiadamy. Ale dusza ma pewien poważny problem i to znacznie poważniejszy niż rozumne ciało. Przez miliardy lat istnienia dusza zgromadziła ogromną ilość wspomnień.
Tak ogromną, że nie da się ich załadować do fizycznego ciała człowieka. Po prostu nasze ciało nie ma nośnika, który mógłby to pomieścić. Dlatego gdy dusza wciela się w człowieka, jest zmuszona zostawić całą tę pamięć poza ciałem. Wszystkie te zdobyte doświadczenia, wiedza, obrazy zostają tam, choć czasem coś udaje się jej przenieść i to odbija się na naszym charakterze. Dlatego właśnie mistycy zawsze patrzą w poprzednie wcielenia, kim byłeś wcześniej, bo to pokazuje, co twoja dusza już umie, jakie umiejętności dziedziczysz razem z duszą. Ale wróćmy do tematu snu. Jest bowiem pewne prawo tej symbiotycznej relacji. Pamięć, mózg nie podlega duszy. Dusza nie może załadować treści do twojego mózgu. Dlatego większość snów to te dziwne, rozsypujące się jak piksele. Coś mi się śniło, ale co? Zostaje tylko nastrój, jakieś odczucie. I to właśnie jest ten przypadek. Twoja dusza zmęczona całym dniem, gdy tylko ją puściłeś, odleciała gdzieś daleko i tam gdzieś leciała, coś widziała, coś czuła, ale nie była w stanie przynieść tego z powrotem. Dusza modelowała jakieś sytuacje, badała coś, uczyła się tej trudnej, skomplikowanej, ziemskiej rzeczywistości. Leciała w Twoją przeszłość albo w Twoją przyszłość, a może nawet do innych światów. I kiedy wracała z powrotem do ciała, wszystko to się rozmazywało, pozostawiając tylko taki fluor, mglistą poświatę wspomnienia o śnie. Ale jak to się dzieje, że czasem coś jednak zapamiętujemy? Otóż dusza posiada coś bardzo ważnego, wiedzę, czasem bardzo ważną wiedzę. I przypomnę, dusza jest wielowymiarowa, a więc przestrzeń i czas nie są dla niej przeszkodą. Dusza bez trudu przekracza przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. I jeśli ma dla ciebie coś istotnego do przekazania, coś naprawdę ważnego, mówi: słuchaj, to ważna wiadomość. Jeśli tego nie weźmiesz pod uwagę, będą problemy. I wtedy dusza negocjuje z tobą, otwiera fragment pamięci, abyś mógł zapamiętać sen. I właśnie dlatego możemy wyciągnąć bardzo ważny wniosek. Każdy sen, który pamiętasz, cokolwiek się w nim działo, zawiera wiadomość. To przesłanie twojej duszy, to bardzo ważne przesłanie. Bo inaczej po prostu byś go nie zapamiętał, nie zapamiętała. Ciało nie dostałoby zgody, dusza nie otworzyłaby dostępu. Później będziemy mówić o tym, dlaczego są ludzie, którym w ogóle nie śnią się sny. Dlaczego istnieją ciała, które nie ufają swojej duszy. One nie otwierają tych fragmentów pamięci, mówią: nie trzeba, ja wszystko o tobie wiem. Sam dam sobie radę. Obejdziemy się bez twoich rad. To, powiem szczerze, nie jest dobry znak. To oznacza, że człowiek, czyli jego ciało fizyczne, ignoruje podpowiedzi duszy. Duszy, która nie tylko potrafi przewidzieć skutki decyzji, ale często z góry wie, co się wydarzy. I właśnie teraz, gdy już zaczynasz rozumieć, czym jest dusza, czym są sny, przynajmniej w ogólnym zarysie, bo tak bardzo uprościłam, ale ogólnie już czujesz, czym jest dusza. To teraz czas przejść do następnego pytania. Dlaczego świat znów jest taki zawiły? Dlaczego nie można po prostu powiedzieć wprost: uważaj, będzie źle. Jeśli dalej będziesz tak postępować, trafisz do więzienia, albo zbliża się niebezpieczeństwo, zatrzymaj się. Po co te symbole? Dlaczego sen o tym, że goni mnie niedźwiedź, albo że spada samolot, albo że wali się dom? Po co? Dlaczego nie powiedzieć wprost? I właśnie na to pytanie odpowiem Ci w naszej następnej rozmowie. A teraz po prostu zachowaj to ze mną. Nie odkładaj.